Siemaneczko, witam w nowym dniu nowych zmagań budowlanych. Arkadiusz Life in Poland. Zapraszam na swój kanał. Jeśli Ci się tutaj spodoba i zagościsz u mnie na dłużej, zasubskrybuj. Yy, kliknij łapeczkę w górę dla motywacji i czarny dzwoneczek, żebyś wiedział, kiedy nas oglądać, kiedy wjeżdżają nowe filmy. Dobra, taka szybka reklama z rana, wiecie, o co chodzi. Dobra, także tak, mamy tutaj poogarniane, jak widzicie. E, panele wjechały zabezpieczone. Tu chłopaki jeszcze sobie docinkę yy, wcisną, nie? Bo idzie taka wąska yy, docineczka. Polecam sobie yy, z tymi, kurczę, z listwami przypodłogowymi, przepraszam. Tutaj już sobie, że tak powiem, yy, wstępnie przygotowałem, tak, tak jak wam mówiłem, panele trzy D znajdą się na tej ścianie telewizyjnej. Także tutaj to będzie, które też będą pomalowane. Także yy, ja to będziemy robili tak, zaopatrzyliśmy się w akrylek, ponieważ przy przyklejeniu płyt będziemy akrylować tą powierzchnię. Będziemy tą powierzchnię akrylować, że jak będziemy złączać, powiem wam tak, nawet bym chciał, żeby ładnie się wycisło, ponieważ one są styropianowe i nie są równe. Dlatego zastosujmy akryl, żeby nawet wyszedł i sobie pędzelkiem mokrym, żeby nie było szczeliny, że tak powiem, łączeniowej widać. Także to pomieszczenie mamy już praktycznie na gotowo. Yy, to również Marek kawkę pije. Także to również mamy na gotowo. Tutaj nam inwestorka przywiozła takie ładne styropianowe. Mamy je, że tak powiem, zasłona yy, przed żabkami, że tak powiem, karniszowa. Jeszcze dodatkowo, yy, żebyśmy tutaj coś wykombinowali z tych yy, takich styropianowych, żeby po prostu te rury zasłonić. Poprosiła nas, żebyś przywiozła po prostu więcej. Yy, wierzy w nasze umiejętności artystyczne. Yy, także podejmiemy się tego działania. Coś z tymi rurami zrobić, żeby ich nie było widać za bardzo. E, tak to wygląda kawka z rana, moi kochani, i przystępujemy do działań. Także te dwa pokoje mamy praktycznie na gotowo. E, tu wam jeszcze pokażę. Wjechała zabudowa siatki, e, ściana wyrównana, także e, tu będę teraz sobie doka- dokańczał, że tak powiem, za chwilę będzie światełko i będę zabudowywał e, gebelicik. Tak wygląda nasz dzisiejszy dzień, który zaczynamy od kawki. I lecimy dalej z tymi tematami. Siemaneczko, szybka aktualizacja. Tak to wygląda, moi kochani. Tu już zabudowane. Teraz sobie zabudujemy gebelit na podwójnej płycie.
Także tak się bawimy. Troszkę posprzątane jest. Yy, chłopaki sobie polecili listwy. Za chwilę będą kleić panele trzy D, żebyśmy mogli już tu na gotowo, że tak powiem, pomalować te dwa pokoje, zamknąć się i do widzenia, nie? I się zajmiemy wtedy kuchnią. Tak to, kochani, wygląda. Już w pokojach zrobione. Później te styropianki sobie przykleimy i tutaj, nie? Przed malowaniem na drugi raz. Jeszcze futryny są do ogarnięcia. Eee, wiadomo, w czasie kręcenia gdzieś się coś tam puknie, dlatego ja zawsze maluję na drugi raz na koniec. No, z doświadczenia, nie? Żeby później znów nie latać, kurna, i z pędzelkiem tu się pukło, tam się stukło, nie? Dobra, taka aktualizacja dla was. Także my się za chwilę zwijamy na śniadanko. Troszkę podziałaliśmy, że tak powiem. I dalej lecimy. A Marek jak zwykle się zajmuje wszystkim, tylko nie tym, co trzeba. Teraz się zajmuje fuchą swoją, obliczeniami kontaktów i innych pierdół. Tak to jest w tym życiu, widzicie. No, no, to pewnie jest wykorzystywany. A mówię, że to na odwrót jest. Dobra, na razie. Aktualizacja naszej prywaty, czyli gebelit zabudowany, podwójna płyta. Tu mi się wyłamało przy ten. Tu taki garbusik był i przy dobijaniu kawałek ten to dołożę, jak będę siateczki zaraz wkleił, później hydroizolacja jeszcze to zakryję. Także tak, mamy na podwójnej płycie, że tak powiem, dwie płyty. Dobra. Także tu wszędzie hydro jeszcze pójdzie, siatki za chwilę powklejam. No i, że tak powiem, pierwszy design się pojawił na owymże gebelicie. Także chłopaki tutaj lecą dalej. Co my tu mamy? Tak to, moi kochani, wygląda. Pomalutku. Piękne trzy D. Dość śliczne. No, także tutaj sobie działają, przykleimy, przykleją, przykleimy, przykleją. Eee, no i co? No i będziemy się chyba przerzucać na następne mieszkanie. Eee, po prostu sobie tam w sobotę będziemy działać. A tutaj skończymy przed świętem, nie? Także widzicie, delikatnie już posprzątane. Za chwilę e, tam wytnę tą piankę, bo mówię, tu lastryko i tu jeszcze będzie wylana e, posadzka. Czyli najpierw jeszcze muszę tu wszystko ładnie uzupełnić, e, że tak powiem, przed wylaniem posadzki, nie? Bo tu jest stare lastryko, tu dawny, że tak powiem, odpływ był i to wszystko leci, całe leci podłoga, także tutaj sobie wylejemy.
E, delikatnie. No i co? Jeszcze szczepnym to trzeba przesmarować. No jest, jest parę etapów po prostu, żeby wejść na tę łazienkę. A my się po prostu na weekend skupimy na innym mieszkaniu. Tutaj sobie odpocznie chwilę to mieszkanie i pociągniemy troszkę robotę tam, nie? I wtedy ja sobie tutaj już sam przy, sam sobie tu będę, przyjadę i będę działał, nie? Sobie płyteczki kładł i tak to wygląda. Dobra. Działamy, działamy. Chłopaki, precyzja. Precyzja w działaniu. Widzicie, jak to wygląda. A i najlepsze jest to, że delikatna poprawka poszła, bo wzięliśmy pierwszą z kartonu pięćdziesiąt, druga z kartonu pięćdziesiąt. No, mogliśmy przemierzyć wszystkie, bo jednak się im dalej w karton, tym się różniły milimetr, za chwilę dwa, za chwilę trzy, że z jednej strony miało pięćdziesiąt, a już niby mają być w kwadracie, gdzie e, jedna strona jest pięćdziesiąt, a druga strona jest czterdzieści dziewięć i pół wychodzi, nie? No, no także troszkę tak combination było i po prostu wyszło przesunięcie. Widzicie, tutaj sobie ustaliliśmy do... Miały być pięćdziesiątki, czyli sześć płyt to jest trzy metry, nie? A ze względu na to, że są takie różnice, to zobaczcie, prawie centymetr się przesunęliśmy półtora. Takie różnice są na sześciu płytach. Jest takie przesunięcie, wyobrażacie sobie? A teraz yy, kładźcie płytki, jakby płytki takie były, chociaż też są różnice na płytkach, nie? To jest masakra, powiem wam, masakra. To jest walka teraz z, nie wiem, z nierównościami płytek, z, z tymi. Yy, walka z producentem. <laughs> I bądź tu mądry i weź to ułóż. Na kartonie pisze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a w rzeczywistości jest pięćdziesiąt na czterdzieści dziewięć i pół, na czterdzieści dziewięć i osiem.
Ale żeby trzymać się wzoru, nie?
No i jeszcze się trzymaj wzoru, nie?
Także raz, raz podskok masz na pionie, raz na poziomie, nie?
No, jeszcze się trzymaj wzoru. Dobrze, że to taki wzór trzy D, to tam wiecie, nie? Tam już nikt nie będzie mniej więcej patrzył, bo to się wszystko w oczach zlewa. No, widzicie, nie? Ważne, żeby linię trzymać u góry. Po prostu musimy wybierać z kartona i układać wzór raz tak, raz tak i patrzeć wymiarami. Kosmos, kosmos. Dobra, lecimy dalej. Bo się rozgadałem trochę, a robotka czeka. Szybka aktualizacja. Ja się bawię futrynką. Yy, małolacik wkleił siatki. Niech sobie schnie. Także siateczki wszędzie wklejone. Tu będzie wylana posadzka samopoziomująca, wylewka samopoziomująca, przepraszam, wylewka samopoziomująca, bo jest lej, dawne koryto tam było. Chłopaki tu działają sobie. Macie obraz tego, jak to będzie wyglądało. Takie trzy D.
Nie, i do samej góry to idzie, nie? No, taka zabawa. Jeszcze to trzeba później przeakrylować ładnie z tej strony, ten, ten, wszystkie szparki. No tak jak mówiłem, no nie są idealne te styropianki, schodzą się na narożnikach, wymiaru nie trzymają, trudno się mówi. Jakoś sobie musimy z tym poradzić. A, jeszcze jedno, inwestorka, to co mówiłem, dowiozła nam takie listwy, nie? Ona ma przyjść do góry na zasłonięcie, yy, że tak powiem, karnisza, znaczy się tych żabek, nie? Wiecie, o co chodzi? I dodatkowo mamy ich więcej i tak sobie wymyśliła pani, żeby sobie to, że tak powiem, obudować. Nie? Z tej strony, że jak wejdzie się do pokoju, żeby po prostu to tak wyglądało. Żeby nie było tych paskudnych rur tak widać, wiecie, o co chodzi, tylko ładnie jakby było zabudowa, nie? Tak. Coś sobie pokombinujemy. Eee, aha, ze względu na to, że to jest takie, taka konstrukcja, ja będę ogólnie musiał to złożyć i tak sobie postanowiłem, że chyba tu gwoździki ponabijam i jak przyciągniemy to klejem, żeby ładnie to jedno w drugie nabić i to ściągnąć, nie? Klej to ładnie ściągnie, ścią- ściągami to delikatnie złapiemy i zostawimy to tak na noc, nie? Do wyschnięcia. I później takie całe koryto będziemy sobie przykładać po prostu i tylko zostanie przyklejenie do ściany. Tak sobie to wymyśliłem. Jest to dosyć takie giętkie, wiecie, styropiano, styropianowe, długie, yy, że tak powiem, łuki się delikatne porobiły i żeby się z tym nie bawić na ścianie i przy okazji wszystkiego nie upieprzyć klejem, po prostu zrobimy sobie to na dwóch fikołach i sobie to złożymy, na noc zostawimy i później taką całą konstrukcję sobie po prostu doczepimy do ściany, przykleimy, nie? Tak sobie to wymyśliłem, tak to ma wyglądać. I tutaj będzie ta sama sytuacja. Przepraszam, Rysiu. I tutaj będzie ta sama sytuacja. Po prostu mamy to tak złożyć. Widzicie, jak to, to całe lata to o. Tu złoży się na równo, tam na dole coś odstaje i po prostu chcę zrobić z tego ładne koryto i po prostu to zakryć, nie? I zostanie tylko przyklejenie do ściany. Dobra. Tak to jeszcze, jeszcze jeden rzucik. Chłopaki palą.
No hałas, nie?
No, a ja dalej ten, nie? Dalej się bawię. I co? Będzie trzeba nie za niedługo wylać posadzkę, ale to już chyba w weekend wylejemy. I znów sobie odpocznie ten do poniedziałku, także na spokojnie, a ja się przerzucę robić łazienkę tam, gdzie jest wanna.
I wtedy tu w przyszłym tygodniu wejdę dokończyć. Chłopakom zostawię biały montaż, oni w tym czasie będą na tym mieszkanku, co ostatnio wylewaliśmy posadzkę i oni tam będą po prostu doprowadzać mieszkanie do malowania. I tak to będzie wyglądało w przyszłym tygodniu. Jest mały plan działania ustalony z chłopakami, jakoś, jakoś to sobie pomału, pomału dążymy do celu. Także tak to wygląda, moi kochani. Co tu jeszcze mogę dodać? No nic, no bawimy się, bawimy. Sami widzicie, robota wre. Także nie leżymy, nie odpoczywamy. Cały czas od rana intensywnie pracujemy. Także mam nadzieję, że Wam się podoba dzisiejszy odcinek. No i zapraszam na dalszą część. Oczywiście jego, bo jeszcze nie kończymy. Także lecimy dalej z tematami. I tym pięknym akcentem dotarliśmy do Fordonu. O, ponieważ Marek ma fuszkę. Tak jak Wam mówiłem, jest wykorzystywany codziennie przez Marka. Idę zobaczyć, co tam odmłodził. Tu u chłopaków. Idę zobaczyć, co tutaj zrobił. Miał tu kurna szybka fucha. Zrobić tam jakieś te yy, skrzyneczki elektryczne. Także idziemy zobaczyć, czy dowieźli mu towares. Dobra. Wjeżdżamy na chałupkę. Marek, pokaż, co tam zdziałałeś.
Nie ma nic.
Tu nie ma nic. Co tu działałeś? Powiedz. Chłopaki tutaj widzę działają.
Czerwone.
Ale widzę pięknie zabezpieczone kafelki są. O, nie ma nikogo, a przywiezie ci towar. O, Marek tutaj będzie, że tak powiem, stary makaron został poobcinany.
Jest towar, leży.
Stara instalacja. Tu jest nowy makaron. I Marek tak się bawi. O, przywieźli ci towares.
Ja, jest, jest, no.
I Marek będzie to składał, że tak powiem, w całość. Idziemy się przejść, co tu kurna chłopaki działają. Jesteśmy u kogoś na robocie, teraz my możemy oceniać. Marek, idziemy ocenić.
Jeszcze. Jeszcze? A, czyli nie ma.
Cześć majsterek. Idziemy zobaczyć. Gdzieś tu tą skrzynkę.
Tu jest wychłodzona.
O, tu już Marek jedną stworzył. Moi kochani, zobaczcie. Tak sobie ładnie.
No wczoraj nie obsadzone.
Wczoraj ładnie po robocie. Opianował, wstawił ładnie. Na piano klej.
Nikt nie patrzył na kable, bo kable przykrótkie wszystko było, nie? Jest zrobione tak, wiesz.
No tam po, po, powiedzmy tak, kto inny robił i uciekł.
Kto inny robił, a ja tylko...
Jak zwykle telefon do nas. Jesteśmy.
Na górze się bawią.
Bawią się na górze.
A tu jest następno, tylko ciemno jest, nie?
Ciemno jest, moi kochani. Tu mamy, tu mamy drugą.
A telefon tam zostawiłem. Nie, nic nie widać.
Co?
Tu jest elegancko.
Kurna, jeszcze tej tej nie mam.
Latarki.
Latarki zjebane. Sorry. Dobra, tu jest druga.
Elegancko.
Tak to wygląda. Moi kochani. O.
No i tyle, nie?
Bajzelek na robocie.
Jak wszędzie.
Spójrzmy, jak robią chłopaki. Porozglądałem się. Mhm. Działają sobie.
Cześć do Rycha te. Tu do Rycha pokoi.
Ale sobie spojrzę do łazienki.
No to...
O, dwie kabiny.
Każda, każde piętro tak samo wygląda, bo to biuro, nie?
Moi kochani, jakby to powiedzieć, trzeba sobie luknąć, spojrzeć jak inni. O, moja technika. Moja też już przesta- przestałem otwory wycinać, te otwornicą, tylko też już żołnierzyki wycinam sobie.
Choinka.
Dobra.
I tak Micha to zakryje.
Dobra, popatrzymy sobie. Trzeba luknąć. Moi kochani, nie ma co ten. Tak powiem, trzeba też spojrzeć, nie? Jak inni robią.
A tam Rysiu.
O, jest, że tak powiem, znana technika przywożenia y, drzwi, ale tu już futryny mają?
Drzwi te same, standardowe. Nie, nic nie ma.
Powstawiane? Nie.
Nie, nic nie ma.
Też jeszcze nie mają.
Drzwi są szybciej niż...
Dlatego mówię, no to jest znana technika, że tak powiem, y, witamy w polskiej budowie.
Drzwi wjeżdżają pierwsze.
Jest tu, tu, tu. Patrzcie, o. Szybkie plany, żeby ktoś się nie zapomniał, gdzie jest.
No, każde pięterko ma ten plan.
Tak, dobra. O! Przyuważyłem.
Nie, nie ma.
Ty, a na czym robią? Patrzcie, trzeba zobaczyć.
Też atlas, tak jak u nas.
Trzeba zobaczyć, na czym chłopaki robią.
To.
Ty, na tym samym. Ty, normalnie pro.
No tak.
Patrz, Omega.
A Uniflot. I no i mega.
A, o, oni, no wszystko to samo.
Dolina Nidy.
Czyli w standardzie.
A mówiłem ci, że kopiujesz od ludzi?
A nie, patrz, kurna, patrzcie, no widzicie?
<laughs> Wydało się.
Czyli Arkadiusz nie tak źle robi, a my tędy wyjdziemy. Sorry, majsterek. Dzięki za widzenie.
Zapalę z rychem, zanim przyjadą, to...
Dobra. Także na, widze, na widzeniu byliśmy u chłopaków. Także Marek ma sprzęt zakupiony. Towar jest. Także za chwilę podjedzie sobie tutaj i będzie składał. Także kończymy dzisiejszy dzień praktycznie. Ja jadę, ja jadę się ogarnąć do domu.
Rysiu, daj ten.
E, co, co powiedzieć, coś zjeść.
No i co? I Marek za chwilę tu dotrze, nie?
I do nocy.
Ja i do wieczora. Tylko znów nie zaśpi, jak dzisiaj.
Zacznę tym.
Dobra.
jedenastego listopada się obudzę.
O, dobra, także jutro, widzicie, jutro dzień wolny, a Marek będzie fuchę walił do, do nocki, a ja lecę do siebie, jeszcze taką szybką wstawkę na koniec wam wrzucę, jak te ledziki sobie zrobiłem, bo już je zamontowałem, Marek je podpiął, także pokój praktycznie do szlifu mam, nie?
Święto.
Już tam u siebie, tam po godzinkach co robię. Także jeszcze taką szybką wrzutkę wam zrobię z tego od siebie, nie? Jak ledziki wyglądają. Dobra, na razie. Witajcie moi kochani. Tak jak wcześniej wam mówiłem, dotarłem do, tom, do domu. Tak to wygląda na biało. Yy, poszpachlowane jest. Yy, tunel wklejałem na pianę, także yy, kwestia obrobienia. Ta ściana jest tylko do poszpachlowania, reszta jest poszpachlowana. Ależ chciałem wam zademonstrować mniej więcej, o co mi chodzi. Light. I co zapalam, nie? No i to tak ładnie wygląda. O, może. Widzicie? Albo zgaszę. To będzie lepiej. Widzicie? Naokoło. Także tu zostanę, żebyście lepiej widzieli. Wolę sobie kolor na przykład. I tak to, kochani, wygląda. I tak to, kochani, wygląda. Yy, zmiana koloru. Różowy. Różne ustawienia są, nie? Chodzi mi o to, że o, taki efekt chciałem, nie? Żeby nie było, że z listwy, tylko żeby taki efekt był zach- zachowany, nie? Moi kochani. I tak to ładnie wygląda. Tak to, kochani, ładnie wygląda. Kwestia teraz tylko doszlifowania tego wszystkiego. No cóż. Tak się bawię po pracy. Praca, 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 praca. Yy, znany sprzęt. Wiadomo, o co chodzi. Tak się bawimy. Na sześć oczek. Wyłączone będzie. Na sześć oczek. Cyknie. Tamta strona też oczywiście, moi kochani. Jak widzicie. A, dobra. Tak jest.